Cześć, mówimy z Bydgoszczy. Jesteśmy na targach Ferma. Zapraszamy na spacer po wystawie. Skąd pan przyjechał?
Ja przyjechałem z gminy Trzemeszno, z Wydartowa.
O jakim profilu jest pana gospodarstwo?
No, małe gospodarstwo roślinno-zwierzęce, tak.
Bydło?
Trzoda chlewna.
Co ciekawego tutaj pana zdaniem jest na tych targach?
No jest, bardzo dużo jest do krów, do tych, co trzymają krowy.
A do tych, co trzymają trzodę chlewną?
No też jest. <laughs> No, dwie wnuczki.
Kto panu towarzyszy dzisiaj? Dziewczyny, jak oceniacie targi?
Fajnie.
Co wam się podoba?
Nam te rzeczy, które zbieramy.
A co już zebrałyście w takim razie?
Dużo rzeczy.
O, a to są nasze wieściowe torby, także elegancko dziewczyny trafiły się do bardzo dobrego miejsca. Na pewno was taka miła pani obsłużyła. Zgadza się? Jak ocenia pan tegoroczną edycję targów Ferma?
Pierwszy raz dopiero jestem, więc dopiero co weszliśmy i patrzymy, przeglądamy różne rzeczy.
Dlaczego pan przyjechał na te targi? Jaki jest cel główny pana wizyty tutaj?
Cel to głównie dla trzody chlewnej właśnie sprawdzamy różne nowe preparaty, które są, żeby ulepszyć te rolnictwo.
O jakie preparaty konkretnie chodzi?
Fu. A witaminy głównie dla trzody. Witaminy.
Jakiej wielkości jest pana stado?
600 sztuk. Cykl zamknięty, tak.
To jest... Ile lat już się pan zajmuje trzodą chlewną, bo to nie jest łatwy temat.
Nie, no to już będzie. Stary nie jestem, no ale 10 lat już dobre się tak przy tym pracuje, nie?
Jak ocenia pan targi?
Bardzo ładne są, ciekawe są wszystkie rzeczy, nie?
Co szczególnie pana zaciekawiło na wystawie?
No wie pan, kiedyś nie było tego, nie? Trzeba było jechać do Poznania, a dzisiaj mamy na miejscu. No i trzeba pooglądać, zobaczyć coś, no a wszystko jest nowość, nie? Chociaż nie wszystka nowość jest dobra.
Skąd pan przyjechał?
Z Margonina.
Gdzie się znajduje Margonin?
Powiat chodzieski.
Czym się pan zajmuje?
Produkcją bydła opasowego.
Czego pan poszukuje na tych targach?
A przyjechaliśmy z kolegami obejrzeć jakieś nowości, coś w tym stylu.
Jakieś zakupy są w planach?
Hala namiotowa.
Który raz jest pan na targach Ferma?
Drugi raz. Z 2 lata temu byłem pierwszy raz.
Podoba się państwu na targach?
Tak, podoba nam się.
Co zatem podoba się na targach?
Ogólnie nowoczesność maszyn, które występują teraz dla rolnictwa.
Rodzinny wypad, rozumiem.
Tak, oczywiście.
Iloosobowym składem?
Cztery osoby. Dwóch synów i żona.
Czym się państwo zajmują? O jakim profilu prowadzą państwo gospodarstwo?
Aktualnie mamy produkcję roślinną, ale planujemy coś tam rozszerzyć, Myślimy o trzodzie, ale to nie wiemy, co tam wyjdzie nam z tego wszystkiego. Ogólnie tam problematyczny mamy bliskość zabudowań sąsiadów, ale myślę, że jakoś to przejdziemy.
Mama, jak masz na imię?
Staś.
Jaki jest cel główny Państwa wizyty na targach?
Tutaj mój syn celem głównym jest, ponieważ jest zafascynowany farmą i rolnictwem i myślimy, że może to będzie jego przyszłość. W związku z tym stwierdziliśmy, że trzeba wykorzystać okazję i przyjechać.
Skąd Państwo przyjechali?
Z Nowej Wsi Wielkiej.
Daleko?
Nie daleko, nie daleko. Bliziutko.
Podoba się na targach?
Tak, bardzo.
Co się Tobie przede wszystkim podoba?
Ten ciągnik tutaj.
Wsiadłeś do tego ciągnika? A może masz ochotę wsiąść? Nie będziesz testował na pewno, jak już jesteś?
No byłem ciekawy, więc przyjechałem zobaczyć. Myślę, że jest fajnie.
Co przede wszystkim przyjechał Pan zobaczyć, co Pana szczególnie interesuje?
Mnie interesuje budynki dla świń.
Ile sztuk trzody chlewnej posiada Pan?
Tak jak mówiłem, doniczki, minimalne ilości. 6 macior. Odziedziczyłem po ojcu gospodarstwo, więc je ciągnę, a jak długo będzie, to życie to zweryfikuje, czas pokaże.
Czy oprócz prowadzenia gospodarstwa zajmuje się Pan czymś jeszcze?
No tak, jeszcze pracuję, czyli dwuzawodowiec jestem.
Czyli dzisiaj wolne trzeba było wziąć, żeby przyjechać na targi?
Akurat na zmiany pracuję, to między zmianami się wszczeliłem, no i to przyjechałem.
Jaką szkołę reprezentujecie?
Technikum numer 2 w Chojnicach.
Jak oceniacie te targi?
Na ile?
Fajne są. No.
10 na 10 są bardzo fajne. No.
Co się Tobie szczególnie podoba na tych targach?
Szczególnie mi się podobało, jak byłam tam przy tej takiej budce z nawigacją, co mogłam tam trochę posłuchać.
No wszystko jest fajne, nie wiem, jak to powiedzieć. Wszystko mi się podoba, ładnie tu jest, widać, że dobry sprzęt.
Co Ci się podoba na targach?
<laughs>
Nie wiem. Jest fajnie, bo możemy sobie pochodzić.
Inaczej jest niż na tradycyjnych lekcjach, prawda?
Dokładnie. Jest o wiele lepiej niż na lekcjach.
Z jakiej szkoły przyjechałyście tak w ogóle?
Przyjechałyśmy z Kowala, ze szkoły rolniczej.
I swoją przyszłość, rozumiem, wiążecie ze strefą agro, tak?
Z weterynarią.